Ale ładne te intro było, nie? <laughs> Dzięki Alan za zremasterowanie intra i zrobienie ładnych kolorków loga PlayStation i nowych czcionek. Także to było fajne, to było fajne. Pochwalcie Alana za intro, bo mu naprawdę się udało. A my tymczasem lecimy z nowym odcinkiem P S X Mania, gdzie będzie klasyk R P G-ów. Jednak na PlayStation dosyć zapomniane, znaczy w sumie można powiedzieć, że to jest święty graal, jeżeli chodzi o gry na PlayStation, bo cena na Allegro tego cuda sięga nawet i do dwustu złotych. E, czyli, czyli już większość kuma, już większość kuma po filmikach, co to może być za gra. To jest, ja wam powiem, wy już wiecie, to jest Diablo. Diablo, przy największy klasyk, jeżeli chodzi o R P G. E, wydane właśnie zostało w dziewięćdziesiątym ósmym roku dopiero na konsolę PlayStation e, i bardzo słabo się chyba sprzedało, tak mi się wydaje, bo gra była strasznie obciążająca dla konsoli, ponieważ wymagała na save aż dziewięciu slotów na karcie pamięci. E, przy czym normalna, standardowa karta pamięci miała piętnaście bloków, także to było naprawdę dużo obciążenie. No i możemy, to jest akurat ten jeden fajny bajer, że można grać w koopie we dwóch na jednej konsoli. To jest akurat spoko, także weźmy sobie kogokolwiek, nazwijmy go jakkolwiek, bo w gruncie rzeczy chcę wam tylko pokazać, o co tak naprawdę, jak się prezentuje rozgrywka, bo o co chodzi w Diablo, to każdy głupi wie, bo każdy powinien zagrać w Diablo chociaż raz. No i akurat tutaj pierwszy raz w życiu wygrywa we wszystkim, wiecie co? Wygrywa we wszystkim P C. Pierwszy raz jest wygodniejszy P C. Tutaj graficznie Diablo się prezentuje naprawdę słabo. Naprawdę słabo to wygląda, chociaż ruszanie się postacią jest w miarę wygodne, bo się chodzi jak w tych nowszych, znaczy w nowszych, no, w Diablo trzy, no nie?
Hello, my friend.
No i tutaj możemy sobie pogadać, wszystko fajnie, pięknie, no nie?
Stay a while. While you are venturing,
Tak to się dużo nie zmieniło, wszystkie głosy są takie, jakie były, no tylko że właśnie inaczej wygląda ekwipunek, inaczej wygląda walka, inaczej wygląda wszystko. No ale dobrze, przejdźmy od razu do lochów i zobaczycie, jak wygląda rozgrywka w praniu, że się tak wyrażę. Bo tutaj jest, no graficznie nie, nie, nie ma szału, nie ma szału, także jak ktoś chciał kiedyś ogarnąć Diablo na PlayStation, to niech sobie da spokój, bo nie warto sobie zawracać tym dupy, lepiej sobie ogarnąć wersję na P C, bo wygląda o wiele śliczniej, no nie? E, także dobrze, zejdźmy sobie do dungeona. No tak po prostu chcę wam pokazać tylko system walki i to wszystko, jak się prezentuje, bo według mnie jest tutaj, no <clears throat> może dlatego, że jestem przyzwyczajony do wersji pecetowej, no nie? I zresztą jak widzicie, strasznie długie czasy loadingów są, co też jest strasznie bolesne. A loadingi wyglądają ładnie, bo jak pasek życia z Tomb Raidera, no nie?
The sanctity of this place has been fouled.
<laughs> No i sobie podchodzimy, normalnie otwieramy sobie skrzynki, no nie? Czekam, aż przyjdzie ekipa, zaraz będziemy ich tutaj zabijać. Tylko jak na razie, jak na złość, nikogo nie ma, otwieramy sobie skrzynki, no to czyli wszystko jest niby w standardzie. Zbieramy sobie poty, no to wiecie mniej więcej, jak to działa, no nie? No ale dobra, gdzie są wszystkie przeciwniki? Gdzie są moje potworki, kochane?
Nikogo nie ma. Nikogo nie ma. Przestraszyły się potworki, jak mnie zobaczyły.
I don't have a spell ready.
No nie masz spela żadnego, stary, bo ci nawet nie dałem żadnego spela, także nie masz możliwości, żeby mieć spela. Co, już mamy down to level drugi? No ty trochę chyba za szybko, nie? Dobra, otworzymy sobie drzwi i na pewno już wychodzą. I normalnie po prostu to jak w Diablo trzy, można to nazwać, tutaj akurat powrócili do korzeni, atakujemy, no nie? Nic tutaj nie ma nadzwyczajnego. Zabijamy potworki, zgarniamy goldy i lecimy dalej. Tylko że właśnie tutaj może fizycznie gra się sprawdza spoko, ale graficznie naprawdę jest słaba, nawet jak na PlayStation. Powinni ją zrobić na dwóch płytach czy coś i do, dopasować lepsze tekstury, bo jakoś do mnie to nie przemawia zbytnio. Dobrze. No, wszystko chcę zebrać, dobrze. I teraz na przykład zebraliśmy lepszą broń, to wchodzimy sobie do inwentory, no nie? Inwentory, inwentory wygląda tak. Sobie bierzemy, wybieramy na przykład broń, przenosimy na górę i ją sobie wsadzamy tutaj. Wiecie, o co chodzi. A nie, mój sword był lepszy, no dobra, nie było tematu, ale mimo wszystko właśnie wygląda to dosyć drętwo, wygląda to drętwo, sejwować nie będę, nie mam zamiaru, bo po prostu się wykończę i karta pamięci tego nie wytrzyma i wybuchnie. To lepiej nie ryzykujmy. Teraz jeszcze mi powiedzcie mapę, jak można tu włączyć. Właśnie, da się tu włączyć w ogóle jakąś mapę. A tym się zgarnia apteczki, tu ma się czar, jest i mapa. Dobra, wszystko jest rozwikłane. No i Diablo jak Diablo, no nie ma tutaj zbytnio co się wypowiadać na ten temat, bo ta gra została klasykiem. Pierwsza część szczególnie, bo jest najbardziej mroczna ze wszystkich kurde części Diablo i tego nic nie przebije, bo większego mroku w grze się nie da wykrzesać niż w Diablo jeden, gdzie cały czas chodzimy właśnie po tych mrocznych lochach i smokach. Jest naprawdę przednio tutaj. No ja na PlayStation ani razu nie ukończyłem, parę razy próbowałem podejść do tego, ale jakoś bez powodzenia, bez żadnego skutku owocnego, bo jednak ciężko się strasznie gra, ciężko się strasznie gra, trudno może aż tak za wybitnie nie jest, ale jest ciężko, jest ciężko po prostu przejść cokolwiek, jakiś dłuższy fragment. I strasznie, strasznie męczy to tutaj właśnie, jak się jest przyzwyczajony do wersji P C, że się bierze, wybiera ekwipunek i tak ładnie wygląda wszystko, a tutaj trzeba właśnie tak jakby tekstowo sobie wybrać inwentory i dopiero wiecie, iść dalej, no nie? To, to mi jakoś nie podpasowało, ale ogólnie no Diablo, Diablo, to, to jest Diablo. Właśnie chciałem wam zaprezentować, jaki, jakim shitem jest Diablo na konsolę <clears throat> PlayStation, bo to jest jedyna część, która się ukazała na PlayStation. Pierwsza i druga właśnie, druga część w ogóle się nie ukazała na konsolę. To jest taka ciekawostka ze świata Diablo, jakby ktoś nie wiedział. Dopiero przy trójce powrócili do konsol. No i w, w trójce już rozwiązali to fajnie, już fajnie się gra. Tutaj w ogóle animacje tych potworów wyglądają, jakby miały pięć klatek raptem, a nie więcej. Strasznie wolno się roztegowywują, chociaż sama gra działa w normalnej ilości F P S-ów.
w stałych trzydziestu, to akurat nie ma problemu. Dobrze, no a, tym się otwiera, no tak, cały czas mi się guziki mylą. E, ale no właśnie, tutaj jakoś na konsolę to nie, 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 nie poszło im fajnie, fajnie taką wersję, lepiej właśnie bez kitu sobie zaliczyć wersję pecetowską. E, do tego właśnie największą bolączką jest to, że ona na tych aukcjach osiąga teraz takie ceny horrendalne, że naprawdę mało kto będzie chciał kupić ją. E, dobrze, rozwalmy tutaj jeszcze dalej kilku. Przejdźmy zaraz, pójdziemy sobie do poziomu drugiego. Ałała, beczułka wybuchła. Jakiegoś scrolla żeśmy dostali, nawet nie przyczaiłem. <clears throat> Ale zaraz wszystko, wszystko się o, o, obejrzy, obejrzy, tylko zwiedźmy sobie dalej mapę, bo będzie trzeba i tak wrócić niedługo do miasta, bo pewnie nazbieramy tyle itemów, że będzie trzeba je sprzedać. No ale mimo wszystko Diablo, jakby nie patrzeć, w historii gier osiągnęło strasznie kultowy status właśnie przez to, że jest napakowana super uber mrokiem i do tego ciężki klimat, fajna muzyka, fajne zadania, wszystko zaprocentowało pozytywnie, jeżeli chodzi o tą grę. No jak dla mnie to jest jeden z najlepszych majstersztyków, jeżeli chodzi o serie R P G owe, nie licząc oczywiście Final Fantasy, no nie, które jest po prostu dla mnie zawsze było, jest i będzie numerem jeden, jeżeli chodzi o R P G. Każda część Final Fantasy, no, w, w, a najbardziej od siódemki w górę. Jednak Diablo, Diablo odcisnęło silne piętno, jeżeli chodzi o kreowanie mojego podejścia do gier komputerowych, bo strasznie dużo grałem w drugą część. No i właśnie później zaliczałem sobie starszą część, no a jak wyszła trójka, to nawet macie całą serię na kanale, to zapraszam serdecznie do obejrzenia, bo jest robiona z Alanem, który swoją drogą zremasterował intro, które widzieliście na początku. Dobrze, dobrze, tutaj już całą mapę żeśmy obczyścili, to możemy sobie wrócić teraz do poziomu niżej, znaczy do poziomu drugiego w gruncie. A nie, jeszcze tam jest jeden fragment nieobczyszczony, ale to przejdźmy się. Także jak widzicie, no szału tutaj nie ma. W Diablo mamy do przejścia szesnaście etapów. Na ostatnim etapie niszczymy Króla Ciemności, zwanego właśnie Diablo. Yy, dlatego przyprawa jest dosyć długa, po drodze wykonujemy różne quesciki i jest zabawnie, <laughs> jest, jest zabawnie, jest mrocznie. Im dalej, tym gorzej. Na początku nowicjuszem nie polecam brać maga, bo jak wezmą maga, to będzie zniewaga, w sensie, że jest strasznie ciężko grać magiem na początku. A jeszcze tam jeden fragment nam został do oczyszczenia. Ciężko jest grać magiem na początku i dlatego nie warto sobie zawracać tym dupy, no nie? Jeżeli nie jesteście wykoksowani, bo mag dopiero dobry się robi, jak już nieźle przy koksie, a na początku strasznie lami, jest naprawdę strasznie ciężko. Pamiętam, jak pierwszy raz grałem w Diablo pierwsze, to się wziąłem, szarpnąłem na maga i cały czas ginąłem i uważałem, że to jest trudna gra, ale jednak jak się weźmie Warriora, to nie jest aż tak trudna. Także naprawdę polecam wam granie wojownikiem albo y, tą łotrzycą, Rogue, łotrzyca, łotrzyca to chyba jest, nie? Łotrzycą sobie możecie też zagrać na początek.
No, ale mimo wszystko trzymajcie się wersji z konsoli z daleka, bo, bo to nie jest warte po prostu po pierwsze swojej ceny, a po drugie waszego czasu, to nie jest warte. Widzicie, jak to wygląda, piksel na pikselu, pikselem pogania, no nie? Może w dziewięćdziesiątym ósmym, no ale nie, w dziewięćdziesiątym ósmym roku już były gry naprawdę z dosraną grafiką na konsolę. Weźmy sobie na przykład takiego Crasha, Spyro czy coś, to wyglądało efektownie, a tutaj to wygląda po prostu słabo, wygląda to po prostu słabo. To jest chyba, kurde, w ogóle w trzysta dwadzieścia na dwieście czterdzieści w oryginale jakby się grało na PlayStation. Bo już uprzedzając wasze pytanie, tak, z PlayStation nagrywał na emulatorze, bo moje urządzenie do przechwytywania nie przechwytuje tak niskiej rozdzielczości.
I gotta pawn some of this stuff.
O, już nie podniesie więcej rzeczy. No to słabo, stary się starasz. Sprawdźmy, jak my tam stoimy w ekwipunku. Aha, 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 dobra, tutaj tarcza, puklerzyk, yy, fa, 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 aha, nie mam nawet tyle siły. A w ogóle jakiś level, coś tam ten, ja zgarniam w ogóle levelem? No pewnie, no zgarnąłem i to mocno zgarnąłem. No właśnie, dobra, do siły pakujemy, aha, magii nie potrzebujemy, jest pięknie, jest pięknie. No dobra, teraz musimy wrócić na powierzchnię i wszystko sprzedać i w sumie <laughs> myślę, że nie ma zbytnio co się rozpowiadać na temat pierwszego Diablo, bo ta gra już była po prostu tak przewalona przez wszystkie tematy na wszelakich stronach, na całym internatach, internatach wszelakich, że nie ma po prostu sensu się tutaj rozwodzić na ten temat. Jak dla mnie to jest gra kultowa, ale to nie jest gra kultowa, jeżeli chodzi o wersję na pierwsze PlayStation. Na wersja na pierwsze PlayStation jest zdecydowanie za słaba, żeby urosnąć do rangi chociażby do pierwszego top dwadzieścia gier na PlayStation. Nie warto, nie warto. Ale muzycznie dobrze, że nie zrobili konwersji tych samych tracków, co były w P C i nie pogorszyli jakości, bo naprawdę soundtrack z Tristram jest przegenialny. Także to był kolejny odcinek P S X Manii, był to odcinek z Diablo, a wy się trzymajcie i zobaczy... <laughs> i, do... i zobaczenia. <laughs> A wy się trzymajcie i do zobaczenia wkrótce. Cześć!